Witajcie kochani, z tej strony to z Lucaso Monato już, no, <laughs> nawet w, już w dwudziestym już odcinku z Q and A Płomieni Przyszłości. Dotarliśmy do kolejnej dwudziestki, do kolejnej już nawet dziesiątki. Rozpoczynamy kolejną. Coś się musi skończyć, coś się musi zacząć. Tak już bywa. Zatem, co się powinno teraz zacząć? No oczywiście, że Q and A. Zatem zaczynajmy. To co z tym palindromem? Tym razem nie byłem głupi, sprawdziłem, o co z tym chodzi. To jest czytanie po prostu słów. Taka może taka sytuacja, taka symetria słowa, która pozwala, że zarówno czytane od lewej do prawej, czyli tak normalnie, jak również od prawej do lewej uzyskać to samo słowo. Przykładem tam był jakiś przykład, że kobyła ma mały bok. Czytając to od lewej do prawej i od prawej do lewej, uzyskujemy dokładnie ten sam efekt. Tak więc wiem teraz, co to jest. Aż się sam zdziwiłem, że wcześniej nie wiedziałem, że to się tak nazywa mimo wszystko. A nieraz doświadczyłem słów, że czytane od tej czy od tej strony brzmią tak samo. Kim jest goniec polityczny? Jeden z moich widzów. Czy papież sra w piusce? Jakiej piusce? Co papież robi w toalecie? Chyba mnie to aż tak nie interesuje. Jakiego anime nie lubisz? Hmm, dobre pytanie. Czy widziałem jakieś takie anime, którego nie lubię? No chyba nie za bardzo miałem okazję. Zresztą ja nigdy tak nie przepadałem jakoś za oglądaniem anime, jakoś nigdy mnie to nie kręciło. Serio, Inazuma to jedyne, które faktycznie mnie wciągnęło. Zarówno pod względem serii tym anime, jak i nawet tej gierce. Ale jakoś in, do innych anime tak bym nie podszedł, żeby tak oglądać sobie. Zgankujesz Mida? Jakiego Mida? Czemu mam mu coś zrobić? Czemu on tak ci zawinił? Masz przyjaciół w Amazonie? Bardziej takich znajomych z pracy, takie, takich niektórych, żeby się przywitać czy coś. Tak, żeby powiedzieć cześć jako wyraz szacunku, jakiegoś takiego, jakiejś, raczej takiej kulturalności. Ale nic poza tym, nie mam tam jakiegoś takiego przyjaciela, któremu mógłbym w pełni zaufać. Co masz dziś na sobie? No, zwykły ubiór, podkoszulkę, dresowe spodnie. Codzienność zwykła. Jaki rozmiar buta? czterdzieści pięć spokojnie mogę nosić, czterdzieści sześć.
Zaśpiewasz jakąś kolendę? Jak już przy temacie śpiewania jesteśmy, to coś postanowiłem wymyśleć. Skoro mam teraz w sumie razem te pięć dni, to jest dla mnie wolne, bo jednak środa to jeszcze był dzień wolny planowo, czwartek mamy wszyscy wolne, potem święta i do pracy dopiero w poniedziałek, to uznałem, że te cztery dni jeszcze co będą, coś ciekawego wymyślę związanego ze śpiewaniem. Może to nie będą kolendy, ale też coś ciekawego. Tak, cztery dni pod rząd w każdym jakąś piosenkę wypuszczę. Ponieważ dwie już wymyśliłem, dwie sobie powinienem jakoś wymyśleć jeszcze. To coś wypuszczę, zobaczymy, czy będzie mi lepiej się to śpiewało. Tak jak to było pół roku temu, gdzie jak tą piosenkę jak jedną wypuściłem. A potem coś nie mogłem się zebrać, żeby coś nowego wymyśleć. Lubisz parówki we flaku czy bez? Chyba raczej bez flaków. Chyba, chyba coś innego chodzi. Idziesz na tartan? Hmm, dowiem się co to, o co chodzi z tartanem, to jeszcze pomyślę. Dlaczego ten kur jest? Hmm, nie wiem czemu tak go nie lubisz, nie wiem też czym on tak zawinił, czym on tak się zaprezentował. A czemu nią jest? Nie wiem. Co byś zrobił, gdybyś był sam sam w pokoju z Roxaną Węgiel? Co ty mi tu chcesz zainsynuować? Nie wiem, chyba nie chciałbym takiej sytuacji się znaleźć. Obca osoba, krępowanie, jeszcze dodatkowo dziewczyna. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Pewnie coś by mi przyszło do, może do głowy. Coś na szybko, raczej nie wiedział, nie wiedziałbym, co zrobić jakoś, gdy tak logicznie, gdybym miał się wcześniej przygotować. Co robisz, tak świetnie wyglądasz? Wydajesz się wielkim koksem. Serio tak uważasz? No ja bym tak nie powiedział. Może jestem no wysoki, tego typu sprawy, ale raczej nie wyglądam jakoś nie wiadomo jak super. Na ile gryzów masz Big Maca? Nie wiem, ponieważ rzadko kiedy jem fast food, tak naprawdę mało kiedy, no chyba musiałaby być jakaś okazja, jakaś specjalność, coś, jakaś specjalna okazja czy coś. Więc praktycznie nie wiem na ile, bo prawie nic nie jem takiego. Twoje jądra są bardziej zwiotczałe czy zbite? Raczej bym prosił, żeby unikać co niektórych typów pytań, szczególnie tego typu, bo może nie mam ochoty na odpowiedź na niektóre pytania. Serio, no są pewne granice zdrowego rozsądku. W jakie gierki lubisz grać? No różne. Gry z serii Resident Evil, hm, co to może być z Dark Soulsa, czemu nie? Gotiki, Wiedźminy. Co tam jeszcze grywałem? No dosyć sporo tych było gierek. Hmm. Co tam było? Tomb Raider, The Evil Within.
Outlasty. Mm, no trochę tego było, różnych gierek, ale to są takie tych wiele gierek, które faktycznie lubię grać. Uprawiać jakieś sporty. Tak średnio mam na to jakby czas, takie chęci, żeby coś robić. Wystarczy mi w sumie to, co robię w Amazonie, tam też nie mam mowy, żebym siedział w miejscu i nic nie robił. Się nadźwigam, nanoszę, nachodzę, więc po części tam ruch też mam. Możesz być taki przystojny? Moja żona nie może przestać oglądać twoich filmów i robi sobie dobrze. Boże święty. Co ty gadasz? Serio? Serio, ja nie jestem wcale przystojny. Naprawdę. Ja bym tak o sobie na pewno nie powiedział. I serio ona robi coś takiego, ja pierdolę, nie. Ja nie mam pytań, naprawdę, ja nie mam pytań. Masz wielkie, mięciutkie sutki czy malutkie, ale twarde? Uznam, że tego pytania chyba nie widziałem, naprawdę. Stary, rozumiem, chcesz się trochę mnie dowiedzieć o mnie i takie tam, ale chyba są pewne granice. Czy do krostach na pośladków. Wiem, powinienem na te pytania odpowiedzieć, ale mam prawo też odmówić, jeżeli to pytania jakby mi, może nie ubliża, ale trochę uwłacza we mnie, że czuję się przez to skrępowany. Więc mam prawo odmówić odpowiedzi na takie pytanie. Ile zarabiasz miesięcznie w Amazonie? Cóż, no trzy dwieście brutto to jest ta podstawowa stawka. Tam niby dochodzą premie za pracę w nocy, tam chyba za frekwencję i za wydajność. Teraz ma być ten świąteczny dodatek. Ma być, jak się do końca grudnia przepracuje. Ostatnie netto, jak miałem te miesięczne, to miałem dwa tysiące osiemset coś ponad miałem. Więc na początek jeszcze jakoś ujdzie. No ale co się dziwić. Dopiero młody jestem, wchodzę na rynek pracy, wchodzę w to szare dorosłe życie. Nie powinienem czekać wielkich kokosów, ale ważne, że w tym Amazonie aż tak nie narzekam na to, jak pracuję. Chociaż o pewnych sprawach nie wiem, czy chciałoby się aż mówić. Że czasami mam wrażenie, że w tym Amazonie jak się chce coś ułatwić sobie pracę, uprzyjemnić ją, to oczywiście nie ma takiej możliwości. Zaraz się pojawi jakiś menadżer i zaraz będzie miał z tym problemy. Szczególnie wczoraj oczywiście, bo sobie słuchałem muzyki podczas pracy, co mi ją trochę uprzyjemniało i sprawiało, że nie było mi tak nudno. Zaraz się jeden przyczepił, że mam to wyłączyć. Prawda, bym się trochę wykłócał o to, ale że wczoraj byłem jakiś taki znużony, znudzony, zmęczony, nie wiem, może nie zmęczony, ale nie do końca świadomy albo w pełni przytomny. Już wyłączyłem i robiłem jakoś dalej.
Co byś zrobił, jakby ktoś zaproponował ci zerwanie litra spirytusu za tysiąc złotych? No dobra. Brzmi poważnie. Kurczę, wypić jeszcze alkohol, mieć za to kasę? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Czy by mi się to opłacało. Musiałbym być chyba naprawdę, musiałby być jakiejś nieźle sytuacji podbramkowej, żeby się na to zgodzić. Lucaso może w łatwy sposób do kwoty pięciuset złotych ulepszyć se komputer, tylko zamiast odpalić wszystkie gry na Ultra Full H D w sześćdziesięciu F P S-ach. Aha, mam ci pokazać jakiej firmy, H P czy Fujitsu, a nie składaka, nie trochę trudniej. No składaka od razu powiem ci, że nie mam. Mhm, skąd się idzie nie do opisania. <laughs> Ta, tu już widziałem, zaproponowałeś najróżniejsze typy kart graficznych. Nagrać komputer może osobno mógłbym nagrać i ewentualnie wysłać. Nie wiem, zobaczymy. Bo uwierz mi, kiedyś próbowałem coś z kartą graficzną. Znaczy, masz kartę i D D D. Dobra, to X D już sobie mogłeś podarować, naprawdę wiem. Nie mam jakiejś super karty graficznej, no co ja zrobię? Że komputer kupowałem roku, może dwa lata temu ponad. Tak, to był osiemnasty rok. Ja akurat tak się na wszystkich komputerach nie znam, tak jak ty na przykład. No ty możesz się o wiele lepiej na tym znać, wiedzieć co lepsze jest, co gorsze. To są chyba takie rzeczy, które faktycznie trzeba się zagłębić, żeby faktycznie coś wiedzieć. Bo serio, jak gdybym miał na przykład sobie sam kompa złożyć, nawet bym tego nie, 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 no nie tknął po prostu. Ja bym nie potrafił, nie wiedział gdzie co jakby podłączyć. Niestety, no elektronika to nie moja działka, ja się na tym mało co znam, no praktycznie nic się nie znam. W takich rzeczach łączenia tego wszystkiego. Mniej więcej rozróżniam co i jak jest w komputerze, co jest czym. No ale też tak nieraz chwilę sprawiam problemy. Więc wtedy, że kupowałem i to było coś z tą kartą zintegrowaną, to uwierz mi, ja wtedy nie miałem jakiejś tam wiedzy na ten temat. Zresztą jakieś próbowałem wtedy pomyśleć o jakiejś karcie graficznej dobrej, ale jak ja widziałem, to jest takie wielkie, to, a to mojego komputera to, to po prostu wiedziałem, że to nie wejdzie, że sobie prędzej coś zepsuję. Dlatego sobie wolałem chwilowo dać spokój z kombinowaniem i korzystać z tego, co mam tak naprawdę. Nie mówię, że niektóre gry mi się nie zacinają, bo zdarza się, ale jak obniżę tę jakość, bo mi głównie chodzi zawsze o tą płynność, żeby była lepsza, to się grać spokojnie. Grafika mocno, mocno nie cierpi na tym, a grać się da w miarę. Czego przykładem jest to, że nawet grając The Evil Within dwa, obniżając tam rozdzielczość do iluś, uzyskałem naprawdę zajebistą płynność, lepszą niż w pierwszej części Evil Withina. I aż się dziwię, a niby dwójka ma wyższe wymagania gdzieś tam, jak widziałem.
Kot ożył i ma się dobrze, czy to dzięki twojej modlitwie? No ja nie wiem, czy ja coś tu zdziałałem. To pewnie Boża ingerencja to sprawiła raczej. Prędzej to Bóg mógł tutaj zainterweniować, zaingerować. Bo raczej... Wydaje mi się, że raczej ja nie mam z tym nic wspólnego. Jak nie masz z kim nagrać, to ja mogę z tobą nagrać. Miałem z tobą zrobić odcinek na ciemną stronę, ale nie miałem zbytnio czasu na wymyślenie scenariusza. A teraz po prostu mam dosyć tego YouTube'a. Muszę sobie przerwę zrobić. Ale trochę szkoda mi zostawić ten kanał, bo jutro zacznie dawać unsuby i już totalnie utnie mi zasięgi. Tak, YouTube i jego po prostu zarąbista działalność. Jak naprawdę. Z tym YouTube'em tam chyba trzeba czasami uważać. Też miałem takie momenty, że jak gdzieś tam robiłem te przerwy w nagrywaniu, no, z własnej chęci albo były one wymuszone, to faktycznie gdzieś tam te zasięgi stopniowo gdzieś tam się ucinały. No niestety było tak, coś o tym mniej więcej wiem. Czy ja zresztą nigdy też nie narzekałem, że nie mam z kim nagrywać, zresztą ja się tak przyzwyczaiłem do samotnego nagrywania koniec końców. Jakoś to jest dla mnie bardziej komfortowe. Mam nadzieję, że się jakoś za to nie obrazi, że tak, że to mówię, ale wybacz, no ja nigdy jakoś nie szukałem nikogo, żeby z kimś nagrywać. Jakoś czasami mam wrażenie, że samotnie mi to jakoś lepiej idzie. Mam nadzieję, że się za to no nie obrazisz, no sorry. Nagrasz film, jak robisz test I Q? Być może, zobaczymy. Jaki masz plan na Sylwestra? Raczej nic szczególnego, raczej nic ciekawego nie planuję. Co sądzisz o tym gościu? Zgapię od ciebie serię. Sprawdzałem. Jak chce, niech se robi Q and A, naprawdę mi to wszystko jedno. Zresztą co, jestem jedynym kanałem, co robi Q and A? Masa osób to robi, naprawdę, masa osób, jak ja widziałem. Nawet popularne kanały robią tych Q and A-ów różnej ilości. Więc uwierz mi, to nie jedyny kanał, który robi Q and A. Tak, a tak w ogóle to wiesz, że jesteś chyba jedynym kanałem na całym ogólnościowym YouTube, który ma tak dużo Q and A? Być może jestem, być może nie. Co ja mam zrobić z tym Huawei'em? No nie mam już miejsca na dysku, nawet nie mogę zadawać, zadawać pytań. Uuu, no to poważna sprawa. Patrz, przyszły wtorek będą już dwa lata, odkąd go kupiłem. No trochę będzie nawet. Hmm, życie zapierdala, nie? Masz tu rację, naprawdę masz rację. Piotr właśnie naprawił telefon, ma starą wersję YouTube'a. No jaką ma, jak taką ma. Jeżeli mu działa i pozwala w miarę funkcjonować, to chyba to nic się nie stanie. Tak samo myślę, że nic się nie stanie, jeśli odcinek już zakończę, bo czuję, że wyszedł dłużej niż zwykle, ale jak się rozgadam, za bardzo wczuję w dane pytanie, w jakąś okoliczność pytania, to jest tego efekt. Chociaż czasami może lepiej faktycznie się otworzyć, się pogadać, czasami wyrzucić to z siebie, zdjąć ten ucisk, bo mimo wszystko gdzieś ten ucisk u siebie czuję, tych wszystkich przytłoczeń, spraw.
Serio, ja mam wrażenie, że czasami mam tych spraw za dużo na głowie, za dużo rzeczy się angażuję, a później czasami no tego żałuję, jeżeli czegoś dopro- nie doprowadzę do końca. Serio, ja bym teraz tak chciał wiele rzeczy zrobić już. To tą pioseneczki, pioseneczki ponagrywać sobie i stopniowo je ogarnąć z muzyką, montowaniem. To skończyć swoją drugą powieść, bo zostało mi tylko, żeby epilog napisać. To chciałbym, nie wiem, coś jeszcze ogarnąć. Rany, wiele rzeczy by się chciało zrobić, ale czasami się na to nie ma siły albo chęci, jak się ma świadomość tego, ile trzeba jeszcze zrobić. Ach, życie po prostu przytłoczyć potrafi i to bardzo. Ale co ja będę tyle gadał, nie chcę was obarczyć swoimi zmartwieniami, jakimiś swoimi niespełnionymi, niespełnionymi rzeczami. Dziękuję za to, że oglądaliście odcinek, za wszystko. I co mogę więcej życzyć? Jeżeli jutro odcinek się no, nie pojawi, ale nie no, możliwe, że się Q and A pojawi, ale zapobiegawczo chcę wam życzyć wszystkim zdrowych, ciepłych, wesołych świąt spędzonych z rodziną, z najbliższymi, ze wszystkimi, z którymi możecie, żebyście spędzili je jak najlepiej potraficie i jak najlepiej sobie tego życzycie. Zatem wszystkiego dobrego, życzę wam Lucaso Monato z tej strony, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czy to z Q and A, czy z piosenki. Zobaczymy z czego. Co będzie pierwsze. Dziękuję. Na razie. I trzymajcie się, moi kochani.